Mój kot jest złośliwy.
Czarne koty przynoszą pecha.
Koty duszą niemowlęta w kołysce.
I oczywiście koty przywiązują się do miejsca, nie do ludzi.
Brzmi znajomo, bo nam aż za bardzo.
W dzisiejszym odcinku Podcats bierzemy na warsztat najpopularniejsze mity o kotach. Te, które słyszymy w gabinetach, na forach i od cioci na imieninach.
Zastanowimy się, skąd te przekonania się wzięły, ile w nich prawdy, a ile bajek z internetu.
Będzie naukowo, ale na luzie.
Zapraszamy!
Cześć, tu Weronika, kocia behawiorystka.
I Angelika, koci hodowca i felinoterapeutka. Witamy Was w trzecim odcinku Podcatsu, czyli naukowych rozmów o kotach.
Dziś znów zanurzymy się w świat kocich faktów i fikcji, więc zróbcie sobie herbatę, przytulcie kota i zostańcie z nami.
Wiesz, mam wrażenie, że niektóre kocie mity tak mocno wbiły się w naszą świadomość, że ludzie nawet nie zastanawiają się, skąd one się wzięły. Wiele osób przyjmuje je w sumie jako fakty, bez żadnej refleksji.
Totalnie, to są takie prawdy oczywiste, które powtarza się z pokolenia na pokolenie, że koty są złośliwe, że trzeba je wypuszczać na dwór, że lubią mleko albo że spadają na cztery łapy i nic im się nie dzieje.
Albo mój ulubiony, kot przywiązuje się do miejsca, a nie do ludzi.
I właśnie dlatego postanowiłyśmy porozmawiać dziś o tym, co wciąż krąży w naszej świadomości jako kocia prawda, mimo że dawno już zostało obalone.
Inspiracją do tego tematu była publikacja naukowa w czasopiśmie MDPI Pets. W badaniu poproszono 224 osoby, właścicieli i byłych właścicieli zwierząt, o oceny różnych popularnych stwierdzeń na temat psów i kotów.
Wśród nich znalazły się 24 mity o kotach. Respondenci mieli zaznaczyć, czy się z nimi zgadzają, czy też nie. I niestety wiele odpowiedzi pokazuje, że stereotypy nadal mają się dobrze.
To był dla nas świetny pretekst, żeby sprawdzić coś podobnego w naszej społeczności i sprawdzić, jak te kocie przekonania mają się w naszym kraju. My zebrałyśmy łącznie 75 odpowiedzi. W tym większość uzyskałyśmy od kobiet, ponieważ stanowiły one prawie 90% wszystkich respondentów. Zacznijmy zatem od omówienia sobie pierwszego mitu. Mit pierwszy. Koty ocierają się o nasze nogi, aby okazać uczucia. Spójrzmy zatem może na badania z 2025 roku, o których wspomniałyśmy przed chwilą. Tam mamy jasno pokazane, że jednak większość osób zgadza się z tym mitem i uważa, że koty ocierają się o nasze nogi tylko po to, aby okazać te uczucia.
Ja bym w ogóle szczerze powiedziawszy nie nazwała tego mitem. To jest bardziej po prostu takie, nie wiem, stwierdzenie, bo dla mnie to mit się kojarzy z czymś, co jest Trochę kłamstwem, tak jakby trochę naciąganą prawdą, a tu jednak musimy się z tym zgodzić, że koty faktycznie ocierają się trochę o nas, bo nas lubią, więc nie tylko po to, tak.
Ale nie tylko po to.
Natomiast wróćmy do naszych wyników i tutaj w tej publikacji, o której wspominałaś, faktycznie 58% respondentów zgadza się z tym stwierdzeniem.
W przypadku badań, które my przeprowadziłyśmy na próbce naszych polskich kociarzy, 69% z nich uznało, że faktycznie jest to prawdą. Tylko prawie 15% całkowicie nie zgodziło się z tą tezą.
W takim razie spójrzmy na to naukowo, jak to jest z tym łaszeniem się. Otóż, dlaczego koty się łaszą? Tutaj zgoda ze wszystkimi, koty się łaszą, by budować więzi. Łaszenie to forma budowania bliskości, sygnał zaufania i sympatii.
Ale to również znakowanie zapachem. Koty mają na głowie, policzkach, brodzie gruczoły zapachowe, które podczas ocierania zostawiają swój indywidualny zapach. To sposób na oznaczenie terytorium i też sygnalizacja niejako przynależności.
Oznaczenia właściciela, ty jesteś mój człowiek i tyle.
Zaklepane. <laughs>
Zaklepane dokładnie. No i oczywiście łaszenie się to też taka komunikacja emocjonalna. Kot pokazuje, że czuje się bezpiecznie i komfortowo w obecności danego człowieka, w obecności swojego kociego rodzica.
Słuchaj, no i też przede wszystkim sposób komunikacji z nami. Łaszę się, więc daj mi kochana smaczka, bo tutaj nie po to się ocieram o twoje nogi, żeby nic nie dostać.
Zatem podsumowując nasze pierwsze stwierdzenie, tak, myślę, że możemy się z nim zgodzić. Jest to prawda, koty łaszą się, okazując uczucia, no ale nie tylko.
Ale nie tylko. Mają w tym też inny sposób, kanał komunikacyjny. Chcą nam coś pokazać.
Dobra, to w takim razie jedziemy dalej.
Lecimy! Kolejne badane stwierdzenie brzmiało następująco. Gdy kot mruczy, to znaczy, że jest szczęśliwy. I co nam wyszło, Weronika, z badań zagranicznych?
Jeśli chodzi o badania, o których wspominałaś, to tutaj ankietowani w 60% zgadzają się z tym stwierdzeniem, w 22 prawie procentach nie zgadzają, natomiast 19% jest gdzieś pomiędzy, czyli trochę tak, trochę nie. A co jest u nas?
Słuchaj, to w przypadku badań, które my przeprowadziłyśmy, oczywiście na podstawie tych samych ankiet, to znaczy pytań ankietowych, okazuje się, że w naszym przypadku ta różnica jest znacząco zauważalna. <laughs> To znaczy, osoby, które ani nie zgadzają się z tym stwierdzeniem, ani mu nie zaprzeczają, stanowią aż 32%.
A ile osób się zgadza?
45%.
Okej. No i teraz pytanie, która odpowiedź jest poprawna, bo w przypadku mruczenia sprawa nie jest taka oczywista, bo przynajmniej moim zdaniem ani 100% na nie, ani 100% na tak, To nie są poprawne odpowiedzi.
Oczywiście, że tak. Przede wszystkim z kotami znowu to nie jest takie proste <laughs> i to nie jest jednoznaczne, bo mamy różne typy mruczenia i różne momenty, w których koty mruczą.
To, że koty mruczą jak są szczęśliwe, to ja się z tym zgodzę. Natomiast musimy pamiętać, że koty też mruczą w innych sytuacjach. Koty mruczą, kiedy je boli, koty mruczą do kociąt, koty mruczą, kiedy umierają. I w jednych badaniach przeczytałam kiedyś takie bardzo fajne porównanie, że mruczenie to taki rodzaj kołysanki. Koty mruczą, żeby się uspokoić, uspokoić otoczenie i wysłać taką wiadomość, wiesz, do środowiska zewnętrznego, że ja nie chcę nikomu zrobić krzywdy.
Jezu, ale powiem Ci, że piękne porównanie z tą kołysanką. Naprawdę, jestem w 100% się z tym zgadzam.
No nie, też mi się spodobało, dlatego je tak zapamiętałam. Dobra, to w takim razie co? Przechodzimy do stwierdzenia kolejnego.
Następnego. Stwierdzenie numer 3. Jeśli kot wskakuje Ci na kolana, to znaczy, że chce być głaskany.
Dobra, i co nam tutaj wyszło? W publikacji zagranicznej możemy przeczytać, że 40% osób się zgadza, 35% się nie zgadza, więc tutaj odpowiedzi są bardzo wyrównane. 26% osób twierdzi, że ani tak, ani tak.
No to słuchaj, całkowicie pokrywa nam się ta trzecia grupa, czyli ani ta, która się całkowicie zgadza, ani nie zgadza, bo też mamy 26% w naszych badaniach. Jeśli chodzi o osoby, które się zgodziły, to mamy 35%, a te, które się całkowicie nie zgadzają z tym stwierdzeniem, to około 40% ankietowanych tak odpowiedziało.
Czyli tak na odwrót po prostu trochę nam tutaj wyszło. Natomiast moim zdaniem te wyniki są bardzo podobne.
Bardzo spójne, jedne do drugich, tak.
Bardzo spójne, tak, tak. Pytanie, jak to jest w rzeczywistości? Czy koty wskakując nam na kolana faktycznie chcą być głaskane, czy nie?
Posłużę się określeniem, które zarówno kociarze bardzo często używają, jak i pewnie prawnicy. To zależy.
Jezus, nienawidzę tego stwierdzenia <laughs> ani koci opiekunowie, ani moi studenci.
No ale z kotami nic nie jest zero-jedynkowe i de facto nie możemy patrzeć się tylko na taki jeden mały wycinek jak wskoczenie kota na nasze kolana. Tutaj musi zaistnieć cała gama czynników, która będzie świadczyła o tym, czy kot chce być głaskany, czy może wskoczył po to, żeby mieć chwilę świętego spokoju i mamy mu nie przeszkadzać.
Tak, bo są takie koty, które kontakt, nazwijmy to dotykowy, ograniczają jedynie do wskoczenia na kolana. Wskoczę na kolana, ale już mnie dotykaj.
Dokładnie. Dużo kotów też wskakuje w miejsca, żeby być blisko kolan, chociażby po to, żeby się o nie oprzeć, ale niekoniecznie chcą mieć ten kontakt bezpośredni z ręką właściciela.
Więc jeśli ja bym miała odpowiadać, to też bym dała po prostu ani tak, ani tak.
Dokładnie. Czyli ta 26% i tu, i tu to my.
To my. Kolejne stwierdzenie, jakie pojawiło się w publikacji, to to, że koty miauczą do siebie, by komunikować się między sobą.
Tak, i powiedz mi, co na to zagraniczne badania, bo chyba tutaj znowu mamy dobre, dobre rozbieżności, jeśli mogę je tak nazwać.
Jeśli chodzi o zagranicznych respondentów, to 46% zgodziło się, natomiast 37% się nie zgadza z tym.
W badaniach, które my przeprowadziłyśmy, nasi respondenci wypadają, uważam, lepiej, dlatego że 50% ankietowanych wszystkich nie zgodziło się z tym stwierdzeniem, a 25% około 25% uznało, że nie, ani nie może się z tym zgodzić, ani nie może powiedzieć, że tak nie jest.
Dobra, a jeśli ja bym ci zadała to pytanie, to co byś zaznaczyła?
To dobre pytanie, dlatego że koty głównie między sobą komunikują się wizualnie. Ten dźwięk nie jest aż tak istotny, chyba że będziemy mówić o sytuacjach, kiedy koty grożą sobie, tak? Wtedy również ta wokalizacja nam będzie wchodziła. W przypadku komunikacji kociej ta wokalizacja bardziej jest nastawiona na kontakt z człowiekiem, dlatego że koty uczą się, jakie dźwięki wydawane przez nich powodują naszą konkretną reakcję.
Wpływają na nas, czyli można powiedzieć, że koty nami manipulują.
Kochana, one nas szkolą i to w białych rękawiczkach, bo my nawet o tym nie wiemy.
Koty podbiją świat i mówię ci, będziemy o tym jeszcze mówić na pewno, jak już koty podbiją świat.
Mam nadzieję, że będą pamiętać o tym, jak miło o nich mówiłyśmy.
I ile smaczków zostało, dokładnie.
<laughs>
Natomiast podsumowując, co byśmy tu zaznaczyły? No chyba stwierdzenie, że się z tym nie zgadzamy, no bo koty głównie miauczą do nas, a nie do innych kotów. Kolejne stwierdzenie, troszkę można powiedzieć, że moje ulubione. Koty widzą w całkowitej ciemności. I co ci tam wyszło u naszych polskich respondentów? Powiedz mi.
No to powiem Ci, że całkiem fajnie nam tutaj powychodziły rzeczy, dlatego że 41% ankietowanych całkowicie się z tym nie zgadza, a 10,3% nie zgadza się. Nie całkowicie.
Okej.
<laughs>
To powiem ci, że oznacza to, że polscy opiekunowie są chyba jednak lepiej wyedukowani niż ci zagraniczni, bo tutaj prawie 35% respondentów stwierdziło, że zgadza się z tym stwierdzeniem, co jest dość, no nie ukrywam, przerażające.
Więc uwaga, jaka jest prawda teraz. Przejdźmy może do samej budowy oka kota, dlatego że stąd będą wynikały te odpowiedzi pewnie potwierdzające. Koty faktycznie wykazują się lepszym wzrokiem niż my, na pewno lepszym ode mnie. Natomiast jest to dzięki temu, że mają w oku taką strukturę, jaką jest błona odblaskowa, zwana też makatą odblaskową czy tapetum lucidum. Ona skupia...
Tapetum lucidum, Avada Kedavra.
<laughs> Avada. Nie rzuca się zaklęć takich jak Avada Kedavra. W każdym razie, wracając do kociego oka. Ta błona pozwala na skupianie wiązek światła i faktycznie koty znacznie lepiej widzą w pomieszczeniach, które są dużo gorsze w oświetleniu. W sensie tam jest dużo mniej światła, bo to światło jest skupiane przez oko i ten obraz jest uzyskiwany. W momencie, kiedy zamknęlibyśmy kota w całkowitych Egipskich ciemnościach. Tak jak powiedziałam przed chwilą Weronice, zjeżdżamy do kopalni soli w Wieliczce <laughs> i gdzie nie ma, zostawiamy tam kota, on też wtedy nie jest w stanie zobaczyć, bo on sam nie jest w stanie wytworzyć wiązek światła.
Zostawiamy tam kota. Czyli co? Czyli koty nie widzą w całkowitej ciemności, natomiast doskonale sobie radzą w półmroku i widzą po prostu lepiej niż my.
Tak. W półmroku. Zdecydowanie.
Zapamiętajcie to, bo tyle razy, ile ja się spotykam na konsultacjach, jeśli chodzi o kocie kuwety, że te kuwety są poukrywane gdzieś głęboko w szafach, bez żadnego oświetlenia i potem opiekunowie są mocno zdziwieni, że koty jednak trochę gardzą nimi i nie chcą z nich korzystać, a jeszcze bardziej są zdziwieni, gdy ja mówię, że szanowny panie, szanowna pani, ale tam kot nic nie widzi. Jak on ma korzystać z tej kuwety? No i wtedy właśnie pada to nasze ulubione stwierdzenie, a to koty nie widzą w całkowitej ciemności? No, jak widzicie, nie widzą.
Dobra, to może żwawym krokiem od razu przejdźmy do kolejnego mitu. Jezus, mój chyba jeden z ulubionych.
Będzie grubo.
No, uwaga, koty nie muszą wychodzić na dwór. Prawda czy fałsz? Jak odpowiedzieli ankietowani z zagranicy?
Jeśli chodzi o zagranicznych respondentów, to 50% ankietowanych stwierdziło, że się nie zgadza z tym stwierdzeniem i że koty muszą wychodzić na zewnątrz.
No to powiem Ci, że nasi polscy ankietowani wykazali się znacznie lepszą intuicją i wiedzą, ponieważ aż 82% powiedziało, że koty nie muszą absolutnie wychodzić na zewnątrz.
Bum! Widać doskonale, kto czyta mojego Purr Science'owego bloga.
Jak na pewno pamiętasz, cała moja praca doktorska opierała się na zachowaniach kotów wychodzących i podstawą było to, czy te koty faktycznie muszą w ogóle wychodzić i czy jest im to potrzebne.
Twoja praca doktorska to jest jedno, ale tak naprawdę w wielu badaniach i wielu zaleceniach możemy coraz częściej czytać, że nie jest wskazane wypuszczanie kotów, natomiast musimy przede wszystkim zadbać o środowisko kota w domu, bo odpowiednio urozmaicone środowisko i odpowiednia liczba bodźców, którą zapewniamy kotu mieszkającemu w domu, daje taką samą satysfakcję jak wychodzenie, a przede wszystkim jest bezpieczniejsze.
Większe bezpieczeństwo to po pierwsze. Po drugie, koty wychodzące tak naprawdę to jest temat tak wieloaspektowy, który będzie nam dotyczył nie tylko samych kotów, środowiska naturalnego, ilości pasożytów, które są potem w tym środowisku, że uważam, <laughs> nie jest to w tym momencie już potrzebne kotom w XXI wieku, aby wychodziły, tym bardziej, że większość kotów świetnie będzie odnajdywała się w domach, jeśli te domy będą, tak jak wspomniałaś, odpowiednio dostosowane do ich potrzeb, naturalnych potrzeb gatunkowych.
Czyli podsumowując, koty nie muszą wychodzić na zewnątrz, by być szczęśliwymi.
Zdecydowanie. Teraz wejdziemy w mit, który bezpośrednio dotyczy mnie jako hodowcy. Bardzo często się z nim spotykam, jeśli osoby dzwonią do mnie pytając się o kociaka, a mianowicie uważają często, że koty to zwierzęta bezobsługowe.
O rany, chciałabym, żeby tak było.
Słuchaj, nawet moje rybki akwariowe nie są bezobsługowe, ale przejdźmy może do badań. W przypadku polskich respondentów mamy, uważam, bardzo satysfakcjonujące mnie, pewnie Ciebie również wyniki. Mianowicie 90% osób nie zgodziło się z tym stwierdzeniem, a za było tylko 2,6%.
Jeśli chodzi o naszych zagranicznych opiekunów, to tutaj nie zgodziło się z tym jedynie 55% respondentów. Jestem, powiem Ci, dumna z naszych polskich opiekunów, że jednak ta świadomość w Polsce a propos kotów, myślę, że jest ciut lepsza niż za granicą.
Myślę, że w przypadku tych odpowiedzi nawet nie ciut. Jestem bardzo dumna z tych respondentów, którzy zgodzili się poświęcić tych kilka minut i odpowiedzieć na nasze pytania. Z kolei nie wiem nawet, <laughs> jak mam podejść do tego mitu, tak? Że koty to zwierzęta domowe, które są bezobsługowe.
Nie ma zwierząt, które są bezobsługowe. Ludzie kochani, no.
Nawet Tamagotchi trzeba było, <laughs> kochani, obsługiwać i wymienić baterię raz na czas i go nakarmić.
Bo umarł.
Kto miał Tamagotchi w latach 90., ten wie. <laughs>
Dobra, dobra. Jedziemy z kolejnym mitem. Czy koty faktycznie nienawidzą wody?
Myślę, że to jedno z takich bardziej popularnych stwierdzeń, że koty na pewno nie będą, kot na pewno nie będzie lubiał wody. Powiedz mi, jak to wygląda w tych odpowiedziach ankietowych u Ciebie?
Jeśli chodzi o zagranicznych respondentów, to 53% osób nie zgadza się z tym stwierdzeniem.
No to znowu wypadliśmy troszeczkę lepiej, dlatego że u nas aż 64,1% respondentów nie zgodziło się właśnie z tym stwierdzeniem, że koty wody nie lubią. A jak jest naprawdę?
W jednych z badań opublikowanych w Journal of Veterinary Behavior analizowano reakcje domowych kotów na różne formy kontaktu z wodą. I powiem Ci, że to zależy, jak zwykle. <laughs> Analizowano reakcje na krople spadające z kranu, czy chociażby na zanurzenie łapki w miseczce z wodą. Zbadano w tym wszystkim 50 kotów domowych w kontrolowanych warunkach.
O, super ciekawe badania. I co wyszło?
Że około 35 do 40% kotów wykazywało zainteresowanie wodą. Węszyły ją, dotykały łapkami, a czasem bawiły się kroplami spadającymi z kranu. Mniej niż 25% kotów tolerowało kontakt z wodą, ale bez aktywnej zabawy. Reszta, około 35%, unikała kontaktu z wodą lub wykazywała wyraźny stres przy próbach zwilżenia futra. Autorzy tutaj podkreślają, i myślę, że to jest właśnie znowu to nasze to zależy, że indywidualne cechy, wczesne doświadczenie i środowisko mają duży wpływ na reakcję kota na wodę. Niektóre koty wykazują naturalną ciekawość i mogą wręcz chcieć bawić się wodą, więc to nie do końca tak, że koty tej wody nie lubią.
Myślę, że jako hodowca muszę też wspomnieć, że są rasy kotów, które zazwyczaj bardzo dobrze odnajdują się w środowisku wodnym.
Koty podwodne.
<laughs> Oby nie podwodne.
Ale tak całkowicie serio. Mamy taką rasę jak turecki Van. Piękna rasa kotów, która wywodzi się, jak sama nazwa wskazuje, z Turcji, z regionu Van. Rasa ta powstawała naturalnie w okolicach jeziora. Koty te najprawdopodobniej po to, aby móc dostarczyć sobie odpowiednią ilość pożywienia, a ich bazą żerową były ryby, nauczyły się świetnie pływać. Sama znam hodowców tureckich wanów, chociaż nie ma ich zbyt dużo w naszym kraju, którzy faktycznie potwierdzają, że ich koty świetnie odnajdują się w środowisku wodnym, tak to nazwijmy. Ale tureckie wany to nie jedyne rasy kotów, które wykazują predyspozycję do bycia świetnymi pływakami. Tendencje do zanurzania futerka mogą wykazywać też koty chociażby takich ras jak koty bengalskie czy maine coony, ale nie tylko. Dużo będzie zależało przede wszystkim od tego, jakie kot będzie miał skojarzenia z samą wodą.
Czyli to, o czym wspominałyśmy wcześniej, wcześniejsze doświadczenia i środowisko, po prostu.
Zdecydowanie jako hodowcy musimy przyzwyczaić swoje rasy chociażby do kąpieli, więc wszelkie pozytywne skojarzenia z wodą są na plus.
Jak zoolodzy tłumaczą to ewolucyjne tło unikania wody przez koty? Ano tak, że przecież kot domowy, czyli Felis catus, wywodzi się od kotów dzikich żyjących w suchych rejonach Bliskiego Wschodu. W takich warunkach unikanie wody, szczególnie głębokiej, było naturalnym zachowaniem przystosowawczym. Kontakt z wodą mógł oczywiście oznaczać zagrożenie lub utratę ciepła, dlatego koty wykształciły silną niechęć do moczenia futra. Natomiast to było kiedyś, a teraz jest teraz. W nowoczesnym środowisku domowym i dzięki socjalizacji z ludźmi i obserwacji nas, obserwacji też innych zwierząt, koty uczą się tolerować lub nawet czerpać przyjemność z kontaktu z wodą. Czyli co z tym mitem? Obalamy.
Zdecydowanie. To co? Kolejne stwierdzenie. Koty to samotnicy.
I tutaj zagraniczni respondenci w 61% się nie zgadzają z tym zdaniem, w 18%. Albo tak, albo nie, w 17% zgadzają się z tym zdaniem.
To te badania dość podobnie będą wyglądały na przykładzie tego, co my uzyskałyśmy, w sensie tych odpowiedzi, bo około 66% respondentów również nie zgodziło się z tym stwierdzeniem, a zgodziło się zaledwie 6,3%.
A jak ty byś na to odpowiedziała?
Słuchaj, będę musiała znowu użyć naszego <laughs> ulubionego stwierdzenia.
Nie.
To zależy. Bo to de facto będzie uzależnione od indywidualnych potrzeb naszego konkretnego mruczka. Może on mieć większe potrzeby bycia w grupie, może mieć konkretne doświadczenia życiowe, jak i mógł mieć konkretną socjalizację, tak? W stosunku do innych kotów. Mógł być za wcześnie odebrany od matki. To jest tak złożony temat, że no nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć tylko i wyłącznie tak lub nie.
Kot kotu nierówny. Są takie, które się fantastycznie odnajdą w grupie, ale są i takie.
Dla których będzie to mordęga.
Dokładnie tak.
No i kolejny mit.
Myślę, że na dzisiaj ostatni, żeby zostawić Was z takim lekkim niedosytem.
To co? Przechodzimy. Koty uwielbiają, gdy dotyka się je po brzuchu.
O rany, dla mnie koci brzuch to jest taka pułapka dla nieświadomych kocich opiekunów.
To jest tak newralgiczne miejsce, ale nie tylko w sumie koci brzuch, słuchaj, kiedy ktokolwiek dotknąłby mnie po moim brzuchu, <laughs> myślę, że zareagowałabym bardzo, myślę, że bym nawet gryzła.
Biłabyś łapami.
<laughs>
Dobra, skupmy się w takim razie na wynikach. Co stwierdzili zagraniczni i polscy opiekunowie?
Jeśli chodzi o polskich opiekunów, mamy dość duże rozbieżności odpowiedzi, co myślę, że jest dobrym wynikiem, a mianowicie około 4% osób zgadza się z tym stwierdzeniem, że koty, czyli u Ciebie jest ich troszeczkę więcej, ale i tak nie jest to ogromna różnica.
U mnie 8, u mnie 8.
Z kolei osoby około procentowo, cały czas mówimy o procentach, 52% osób nie zgadza się z tym stwierdzeniem, że koty lubią być dotykane po brzuchu. Jak to u Ciebie wygląda?
U mnie jest to 60,5%, jeśli chodzi o osoby, które nie zgadzają się z tym stwierdzeniem.
Dobra, no ale jak to wygląda faktycznie? Czy koty lubią być dotykane, czy nie lubią być dotykane?
Czy jak powiem, że to zależy, to już stracimy wszystkich obserwatorów na Spotify?
Słuchacze, na pewno, ale trudno, bo de facto to zależy. Tak jak wspomniałam wcześniej, koci brzuch, ale nie tylko koci brzuch, jest newralgicznym miejscem. Dlaczego?
Chroni wszystkie narządy.
Dlatego potencjalny atak na ten obszar byłby okropny w konsekwencjach dla samego kota. Dodatkowo myślę, że warto teraz wspomnieć o tym fałdku tłuszczowym, który koty bardzo często mają.
Który ludzi często biorą za nadwagę, że przecież mojemu kotu tu wisi, więc jest gruby.
A nie do końca tak jest. Mamy kilka teorii na to, dlaczego ten fałd tłuszczowy w ogóle występuje. Przede wszystkim ma być to ochroną i amortyzacją potencjalnych ciosów, których kot może doznać. Dodatkowo w przypadku kotów ma on również bardzo ważną funkcję w przypadku motoryki i ruchu. Pozwala na większe wyciągnięcie kończyn tylnych przez ten nadmiar skóry. No i oczywiście jednak trzeba powiedzieć, że pomaga w przechowywaniu energii metabolicznej w postaci tłuszczu.
To pozwolę sobie zażartować, że chyba jesteśmy trochę jak koty, bo ani ty, ani ja nie lubimy, jak nas się gizia po tłuszczyku i mam wrażenie, że koty chyba też nie do końca to lubią.
Też wszystko zależy od konkretnego kota, bo sama mam taką kotkę, która wystawia swój puchaty brzuszek tylko po to, żeby ją pokiziać i naprawdę to lubi.
Bo kocie brzuszki są super!
No wszystko co kocie jest super. No ale wszystko co dobre ma swój koniec.
To znaczy mitów
No nie, no mitów mamy jeszcze bardzo dużo do opowiedzenia, ale myślę, że na ten moment możemy zakończyć i zostawić Was z takim lekkim dokładnie.
niedosytem.
I zaprosimy Was na kolejny podcast, w którym opowiemy sobie o kolejnych mitach, które bardzo często pojawiają się w świadomości ludzkiej.
Dalej będziemy sobie omawiać publikacje i dalej będziemy omawiać sobie Nasze badania.
Wszystko z dozą lekkiego humoru.
Czyli jak to się mówi, smacznej kawusi, miłego dzionka i do usłyszenia w kolejną sobotę.
Do usłyszenia!